Dużo gorzej się jedzie tutaj tędy niż w Kambodży, o wiele gorsza droga. No jest jakiś eternit i żwir, totalne kamienie. Trzeba bardzo uważać także przy zjazdach. I na mostach staram się zwalniać. Dobrze, że jest mały ruch, to jakoś sobie radzimy. Poza tym na lewo widzicie góry w Parku Narodowym, a po prawej jest morze, plaża. Rozciąga się całe pasmo. Linia brzegowa tej wyspy około 200 km. Sama wyspa ma długość około 50 km na 25, to jest około... No podają w przewodniku, że jakieś niecałe 600 km kwadratowych ma wyspa Phu Quoc. Trzeba bardzo uważać na kamienie. Dobrze, że mały ruch jest dzisiaj. Tutaj akurat na tej drodze wybrałem, bo nie lubię tak tłok jak jest na drodze, tak? Są domy biedniejsze i są bogatsze. Tutaj mijamy różnej maści przedstawicieli tej rasy i tego narodu. Dzieci bardzo przyjazne, machają, uśmiechają się, także miejscowi przyjaźnie nastawieni. Kierujemy się na północ, a później na zachód i na dół, na południe będziemy po prostu okrążać i wracać do domu. Mam nadzieję, że benzyny wystarczy, zatankowałem do pełna. Za jedyne 40 tysięcy dongów. Do zobaczenia.